Zabawa się zaczęła od tego, że mój dziadek, Krystian Leżak pierwszy, nigdy w życiu nie wstał. Ja zawsze patrzyłem na niego z dumą, bo cały czas leżał, nigdy nie wstał i no to było dla mnie takie naprawdę, napawało mnie dumą, że nic nie robił, a wszystko się kręciło wokół niego. Chłopaki w programie, Marcin właśnie z Simonem byli tacy moimi, nosili mnie wszędzie, co bardzo mi też imponowało. Nawiązując do tego leżenia, właśnie będę otwierał po finale sklep, nie tylko z ciuchami, ale będą też właśnie leżaki, będą takie koce piknikowe do siedzenia, będą poduszki, będą kubki, wszystko będzie miało właśnie związek z leżeniem. Strona się będzie nazywała Zakon Leżaków, także polecam. I ogólnie cały dochód z tego, który będzie, będzie przeznaczony właśnie na otwarcie restauracji, która była takim moim marzeniem od, od dziecka. I wtedy ta restauracja będzie oczywiście włoska, będę też w niej gotował i chciałbym też w niej kręcić kanał na YouTubie. Przed otwarciem lub po będę po prostu na kuchni zdradzał widzom przepisy, bo męczą mnie naprawdę, jak się robi pizzę, jak się robi jakieś makarony, więc na pewno im pokażę, żeby wszyscy byli zadowoleni. Jeżeli podobał wam się ten wywiad, to zapraszam was do subskrybowania, komentowania kanału przeambitni kropka p l oraz do śledzenia Instagrama przeambitni.